Cześć mordy, z tej strony Domix24 i dzisiaj sobie gramy mecza w Division Rivals. I tak, zanim coś powiem jeszcze, to zostawcie łapkę w górę i subika. Nie musi być z dzwoneczkiem, ważne by był subik, bo to bardzo, bardzo mi to pomaga w rozwoju. Jak chcecie, to też wpadajcie na mojego TikToka DomiFTBL. Tam też możecie zostawić coś po sobie. Na przykład skomentować mój film. Ale gramy sobie Division Rivals i ja tracę bramkę. Nie, nie tracę. No i tak po prostu taki odcinek z nudów dzisiaj będzie, ale jeżeli chcecie, żebym jeszcze raz no w sumie jeszcze raz nagrał odcinek z EA Sports FC24, no to tutaj 10 łapek w górę i dwa subiki, to będzie kolejny odcinek, a tymczasem Tonali, prawie był gol. Jestem teraz na 26 minucie jeszcze, bo nie włączyłem nagrywania i przez prawie połowę odcinku, znaczy nie odcinku, gdzieś jakoś przez 2 minuty nie nagrywało mi się i dopiero teraz sobie włączyłem nagrywanie, więc jakby ten mecz trwał trochę mniej, no to po prostu będziecie wiedzieć, że ja nie umiem po prostu nagrywać i że nie włączyłem nagrywania od razu na meczu, więc w sumie co ja mogę mówić, kontynuując, zostawcie tam subika, wpadajcie na kanał Bartiania66, bardzo dobry kanał, polecam, kanał mojego kolegi, zostawcie też tam coś po sobie, dajcie mu subika, on jest, no bardzo fajny ma kanał, no weźcie mu tam skrobnijcie taką subskrypcję, no po prostu dobijcie mu tam kilka subów, on ma tam 40 subskrypcji, dobijcie mu tak 50. I teraz tak, widzowie ode mnie, jak obejrzycie ten odcinek, to wpadajcie na kanał Bartiania66 i zostawcie tam subika. Subika, żeby wspierać ten kanał. Jeżeli to Bartiania66 oglądasz, no to pozdro. A ja mogę powiedzieć tylko tyle, że nic. I tyle mogę powiedzieć, chyba że teraz strzelę bramkę. Zależy kim, może Rodrygo? Nie. Ale będzie rzut rożny, to sobie I weźmy już sobie rzut rożny. I nie strzelamy. No super, widziałem. Ależ rywalowi błąd dałem. Kolo Muani przelobował mnie, kurde, 1-0, no. Nie układa mi się ten mecz na razie. Głupia strata piłki, Kolo Muani. Ale koleś ma też dobry skład, nie ma co obgadywać, ale na serio ma bardzo dobry skład. No ja jestem tutaj tylko pośmiewiskiem, jak na razie. Dla takiego składu ja jestem pośmiewiskiem. Po prostu, znaczy nie mam takiego tragicznego składu, no. Tylko po prostu koleś ma lepszy skład i kurde no, to widać, że kurde no, każdy tutaj dobrze gra. Ma Winiego, kurde ma każdego, ma Salaha, kurde, nie wiem. Nie, nawet kurde Pele 9-9 by se wyczarował. A, co jest? A, koniec pierwszej połowy. Dobra. Nie byłem tego świadom. Ale możemy sobie zmianę zrobić. Za Bruno Guimaraesa wchodzi Frenkie de Jong. Bardzo, bardzo go polubiłem. Trafiłem go z paczuszki. Razem z Nkunku był i teraz, kurde, powiem wam, że nie jest zły ten Frenkie. Znaczy, jest niby z tego słabego klubu, bo z Barcelony. Ale powiem wam, że nie jest tragiczny. No, zwykła karta, fajnie się nią gra. Dobra, zaczynamy. Drugą połowę. Jo, widzicie tutaj, co się dzieje? Zlagowało mi się. I to tak przeszkadza teraz w grze. Ja pierdzielę. Jak ja zaraz gola stracę, to nie wiem. To się tak odbija dziwnie. Ja tutaj, kurde, dziwne to jest. Nie wiem, dlaczego to było, ale skupmy się na grze, bo teraz Rodrigo ma szansę. Z tego co widzę, to można podać na Tapina i podam. Nie. Nie, na Tapina nie umiem strzelić. Spróbujmy jeszcze powershotem Tonali. Mam rzut rożny, chociaż to. Boże, jak to dziwnie wygląda, no. To jest, kurde, takie dziwne, bo pierwszy raz mi się tak gra zlagowała. Czekajcie. Nie, no dalej to jest, no. Czemu? Nie, nie mam pojęcia. Ale mam pojęcie, że mogę strzelić bramkę, bo tak, to na... Nie, myślałem, że rzut wolny będzie. Kurde. Po prostu nie wiem. Nie wiem, co jest.
Jakoś, nie wiem, gra mi się zlagowała, czy coś. W tym stylu, czy on wpuścił Osimhena, czy kogo? Już nie wiem, Osimhen Kokos i Oshaola Kokos. Nie wiem kto to kto. Kto to kto. Co ja gadam. No dobra, powiedzmy, że kto to to. I tak wiem, że takiego słowa nie ma i nie powinno być. Coś ten koleś jakoś dziwnie gra, bo on, jak widzicie, on cały czas mnie jakby lobuje, on chce mnie zlobować. On chyba przyciski pomyla ze strzałem, no. Tak mi się wydaje, kurde, kto to tam wjechał? Varane. Osimhen, Osimhen to jest, dobra, Osimhen, Osimhen Kokos. To już wiem, że to jest Osimhen, ale piłkę to mógłbym ładniej wybić. Nie pod jego nogi, ale kurde, Donnarumma. Lepszy od Vlachodimosa i od tego Informa z Lille. Kurde. To jest chyba moja legenda. Tak, pamiętam, że w tamtej FIFA, FIFA 23 miałem go ten Futties 9-9. Ale bramka. Nie mam pytań. No i tak fajnie mi się nim grało, bo to jest, wiecie, to był Futties. Wtedy te karty Futties kosztowały gdzieś po 5 milionów. Ja miałem jakoś z 50 koła i pamiętam, że tam były paczki 10 razy 85 do robienia. I właśnie z tych paczek wydropił mi ten Donnarumma i teraz jakoś go bardziej znam. Nkunku 2-1. Szybka bramka. Nkunku w tamtej Fifie też mam. Też miałem. 99. Też dostał on kartę 99. Z Diabim on dostał. Jak przyszli dwóch Francuzów do Premier League. Przyjemnie mi się nim grało. Nie miałem pytań do tej karty. Teraz mam pytania do tej karty, jak tego nie strzelił. Znaczy, to nie do Nkunku, tylko do Aubameyanga, jakbyście nie wiedzieli. Jota to bitka Varane 2-2. Poradnik, jak szybko stracić dwa gole i szybko odrobić dwa gole. Trzeba nagrywać odcinek na YouTube'a. Dziękuję, poradnik zamknięty i mam nadzieję, że udany. Ale kontynuując temat Nkunku, no to on miał chyba tam 5 na 5, nie pamiętam. Ale taki przyjemny był, tak leciutko. Ty już ten, on miał 90 chyba 9 tempa, z tego co pamiętam. I on miał chyba 5 na 5, to się tak nim fajnie dryblował. Normalnie z lewej nogi to strzelał, kurde, jak ten. Normalnie on z lewej nogi strzelał jak z prawej. A z prawej jeszcze większe petardy strzelał. Ale no nie mam za złe Nkunku.
Czy ja sobie wbiłem samobuja? Na to wygląda, bo chciałem piłkę wybić, ta. Samobój. Chciałem sobie piłkę wybić. Ale nie wbić do bramki. Dobra, no. Gomez. Ja chcę tego Araujo nowego 8-8, to... Bo już mi ten Gomez nie pasuje jakoś. Nie wiem, może być na SO, ale na przykład na ławkę, no. Boże, jeszcze... Nie, ja nie mogę. Ja widzę te... Ja nie widzę tych spalonych, a jakby FIFA je odróżnia, jako że ja nie widzę, to oni kurde wszystko widzą, nawet leciutkie dotknięcie koszulki, ja nie widzę faulu, oni widzą. Oni tam na warze siedzą, nie pokazują waru i dlatego. Ale może teraz Rodrigo na 3-3? O, może nie Rodrigo, bo może Nkunku? No a jak? 81. minuta, 3-3, Nkunku. Przyjemnie. Czy teraz rywal ma szansę? Ruben Dias ładnie to przeciął. Ale jeszcze, kurde, jak ja podaję w tej grze. Strzał dobrze, Donnarumma jeszcze. Coman. Rzut rożny. Ostatnia minuta, ostatnia akcja, no. Kto strzeli, wygrywa, no tak naprawdę, no. Co tutaj kłamać? Ej, to było ciekawe. Zaskoczyłem się tym. I uwaga, ile pan... Tam, panie sędzia, liczy 2 minuty. Dobra, no to my mamy ostatnią akcję. Ostatnia akcja należy do nas. Donnarumma. Graj. Nie! Nie, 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 dobra. Wybijam to. Koniec. 3-3. Ktoś miał hat-tricka? Nie. Nikt. Kończy się to wynikiem 3-3. Czy jest to fajny wynik? Oczywiście. Czy dla mnie korzystny? Oczywiście. Czy dla rywala korzystny? W 100% nie. 31 koła. Jeszcze sobie otworzę zadania, ale to już poza kamerą. Dobra, paczka za zadania 2 razy 82. I to jest na koniec odcinka. A karta trafiona to jest oczywiście Enzo Fernandez 8-3. Nie ma co liczyć tutaj na lepszą. Znaczy jest co liczyć na lepszą, ale jeszcze Mancini w środku. Ale ja wam dziękuję, moi drodzy, za oglądanie tego odcinka. Jeżeli dotrwaliście do końca, to zostawcie łapeczkę w górę i pamiętajcie, żeby wpadać na kanał Bartiania66 i zostawić gościowi normalnie subika i napisać mu w kołom. Ja od Domiego 24. Siema.